No, ale zbieżność teraz ustawiłem z przodu.
Okej.
Tyłu się niestety nie udało ustawić.
Czemu się nie udało? Nie miałeś czasu, tak?
Nie, nie, chodzi o to, że ja już 10 lat temu próbowałem tu ruszać i cały czas się boję tych śrub ruszyć.
Aha. No, no, no.
Ale teraz zimą już będę musiał, bo z koła tak o lekko, o 20 minut.
Okej.
I cały czas mi tył skręca w prawo, dlatego już wiem, dlaczego jak w lewo biorę zakręty, to zawsze mnie bokiem stawia.
Mhm. I to, co mówisz z tym tyłem, to trochę mnie tu przeraża, w sensie nie, że się boję czy coś, tylko że to jest jakby moim zdaniem niedopuszczalne, że ty zakładasz takie rozwiązanie, że masz coś krzywo, źle i jeszcze robisz takie czasy. To jest dla mnie niedopuszczalne w ogóle, z założenia, jakby wiesz, z podejścia, o.
Mhm. Mhm.
Nie? Chociażbym się zesrał, ale bym to zrobił, żeby mieć igłę, bo teraz co ci chcę powiedzieć? Ta kwestia pozycji, kwestia właśnie tej geometrii, jakieś tam pierdoły, to są te małe właśnie rzeczy, które powodują, że albo będziesz jakoś tam sobie po prostu swobodnie prowadził, bardziej swobodnie prowadził ten samochód
Albo z nim walczył non stop, nie?
i teraz jeśli walczysz, to ryzykujesz. A jak ryzykujesz, to zobacz, ile ty czasu, pieniędzy, wszystkiego poświęcasz na to, żeby jeździć.
Tak.
Więc wiesz, o co mi chodzi, że tak jak dzisiaj będziesz jeździł, czy będziemy jeździć, to chcę, żebyś nie ryzykował za dużo. Nawet jeżeli nie zdobędziesz tego tytułu, tak? To będzie jeszcze następny sezon, może, no wiesz, no wiadomo, że to już potem ci może to uciec.
Tak.
Możesz dzisiaj robić jakby wszystko, co uważasz, żeby to zrobić,
Tak, no ja poprzednie 3 rundy widziałem, że tu 0,1 mi zabrakło, tu 0,45 i skoczyłem na piątym. I zobaczyłem tę geometrię, to byłem na siebie wściekły, ale też nie chciałem się z tym obnażać.
ale dobrze, ale nie, dobrze. Znaczy ja ci dzisiaj...
Ale to zrozumiałem swój błąd, który zrobiłem.
No, ja ci dzisiaj o tym mówię nie dlatego, że to jest jakby fatalne, znaczy tak jak powiedziałem, że niedopuszczalne, tylko jakby jak już masz takie małe różnice, o które walczysz, nie?
Mhm.
To to jest ci potrzebne.
Tak, tak.
Wiesz, o co mi chodzi. Teraz jeśli świadomie to zrobiłeś, to może i lepiej, dlatego że jakbyś się miał spieszyć i nie zrobi tego dobrze, czy dokładnie, to lepiej zostaw tak jak jest, nie?
Tak. Tak, bo tu trzeba wahacze, zaraz się okaże, że chciałem coś robić i stracę, i zmęczony na tor przyjadę, nie?
Tak, właśnie. Właśnie, nie? Więc ja, jak tak jak rozmawiamy, to dzisiaj bym ci polecał, żebyś po prostu sobie, wiesz, chillaucik, no, chillaucik po prostu zrobił taki, wiesz, i zobaczymy, jak będzie, nie?
Nie za wszelką cenę po prostu. Tak.
Odważnie, na pierwszy raz odważnie. <laughs> No.
Za pasem.
Dobra, dobra. Dobra praca gazem, zajebiście. Bardzo ładnie.
Za mało pewnie.
Dobrze, dobrze. To ta mała różnica, jest okej. Wcześniej, na kerby, na kerby, na kerby. O, czekaj. Już, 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 na kerby, na kerby. O, to jest za mocno, dobra, jedź, jedź, tak, tak trzeba to przejechać. To tak samo, zacznij używać. Że po prostu ja nie jechałem z takim amatorem jak ty. W pozytywnym znaczeniu. Więc jakby to jest całe sedno sprawy. Uważam, że jakby no mega masz potencjał. Widać te, nie wiem, tysiące pewnie godzin, które spędziłeś w tym symulatorze i że ci się to przekłada.
Symulator. Tak.
Natomiast
Kurwa.